Dzień dobry, drodzy Państwo. Witamy serdecznie w kolejnym dniu naszego wydarzenia. Są to koncerty z okazji Święta Wrocławia, koncerty naszych wspaniałych artystów wrocławskich muzycznych. Jest to projekt przygotowany przez Fundację Paliwo Artystyczne. W ramach Święta Wrocławia na ulicy Świdnickiej również możecie oglądać i, i przeczytać, poznać twarze naszych lokalnych wrocławskich literatów. I jest to wystawa zorganizowana pod nazwą Artyści Wrocławia, Pisarze i Poeci, także bardzo, bardzo zapraszam. Widzę już też znajome twarze, osoby, które już od początku tutaj w tych koncertach naszych biorą udział. W tamtym tygodniu wystąpiła dla Państwa Alicja Janosz, Michał Bober, Bartek Deryło. Wczoraj wystąpiła Natalia Szczypuła. Jutro odbędzie się tutaj koncert Ani Kłys, a dzisiaj bardzo, bardzo, bardzo gorąco zapraszam na wspaniały koncert Oli Turoń. Wielkie oklaski. I towarzyszy jej dzisiaj Tomasz Jędrzejewski. Także zapraszam na e, pół godziny pięknego koncertu oraz e, małą wrocławską muzyczną niespodziankę przygotowaną specjalnie na tą okazję.
Tak długo szukałam swego miejsca na ziemi. Bez pędu, rozpędu, gonitwy za niczym. Oprowadzę cię po najskrytszych zakątkach, ulicach, wieżowcach, byś zakochał się w tych mostach, neonach i wyspach zieleni. Po co komu Nowy Jork, gdy Wrocław nigdy nie śpi? Słyszysz ten muzyki dźwięk, to miasto dobrych wieści. Wokół wszędzie mienią się dobrych ludzi twarze. Nie ma gór i morza też, a wokół widzę plażę. Dziś razem zatraćmy się w szalonej przestrzeni. Czy to ta, czy nie to ta, wybierz sam. Chodź, pokażę ci, jak tu szybko poranek zamienia się w noc. Nim obejrzysz się, ten świat pełen barw porwie cię w rejs. Po co komu Nowy Gdy Wrocław nigdy nie śpi. Słyszysz ten muzyki dźwięk, to miasto dobrych wieści. Wokół wszędzie mienią się dobrych ludzi twarze. Nie ma gór i morza też, a wokół widzę plażę. Drodzy Państwo, pomożecie trochę z rytmem? Mamy tylko pianino. One, two, three. Po co komu Nowy Jork, gdy Wrocław nigdy nie śpi? Słyszysz ten muzyki dźwięk, to miasto dobrych wieści. Wokół wszędzie mienią się dobrych ludzi twarze. Nie ma gór i morza też, a wokół widzę plażę. Po co komu Nowy Jork, gdy Wrocław nigdy nie śpi? Słyszysz ten muzyki dźwięk, to miasto dobrych wieści. Wokół wszędzie mienią się dobrych ludzi twarze. Nie ma gór i morza też, Wrocław ma sens. No chyba się podobała ta piosenka nasza, co? <laughs> Coś tam wyszło.